Kolejny program z cyklu Ekolupa rozpoczynamy wizytą w Ogrodzieńcu, gdzie niedawno uroczyście ogłoszono zwycięzców tegorocznej edycji programu Zielona Pracownia. Zaczynamy od rekonesansu z lotu ptaka.
Zapraszamy Szkołę Podstawową w Kobiórze, Zespół Szkolno-Przedszkolny w Żuchowie w gminie Kornowac. W Szkole Podstawowej w Kobiórze powstanie laboratorium kobiórskich odkrywców. Jak Państwo doskonale słyszą, mamy tutaj uczniów naprawdę z różnych krańców naszego województwa. W Szkole Podstawowej w Lubomi powstanie pracownia pod hasłem Świat bliżej nas.
To jest świetny pomysł generalnie na współdziałanie, na lepszą naukę, na naukę przez odkrywanie, doświadczanie, przeżywanie.
Ekopracownia, gratulujemy i zapraszam tutaj bliżej, na drugi koniec naszej estrady, co by obiektywy naszych aparatów fotograficznych wszystkich ujęły, by te kadry były idealne.
A Śląsk to Śląsk z jednej strony czarny, ale też i ten zielony. Dzisiaj poprzez te zielone pracownie możemy powiedzieć, że cały Śląsk pokrył się zielenią.
Kolejny dyplom odbiera Szkoła Podstawowa nr 2 w Myszkowie, Szkoła Podstawowa nr 1 w Pawłowicach, Prywatna Szkoła Podstawowa Mistrzostwa Sportowego w Piekarach Śląskich, Szkoła Podstawowa w Pietrowicach Wielkich.
Wszędzie funkcjonują już bardzo dobrze wyposażone zielone pracownie i tam młodzież uczy się kształtowania pięknego, dobrego stosunku do przyrody.
W Szkole Podstawowej nr 2 w Kamesznicy powstanie pracownia pod tytułem Barania Góra, niezwykła okolica, której przyroda zachwyca. Zgadzam się. W Szkole Podstawowej nr 1 w Kamesznicy z kolei powstanie ekopracownia Ziemia w Twoich rękach, a w Szkole Podstawowej w Lalikach powstanie pracownia pod tytułem Myśl globalnie, działaj lokalnie.
No bardzo dumny jestem. Połowa naszych szkół podstawowych z terenu gminy Milówka otrzymała dofinansowanie w ramach konkursu Zielone Pracownie. Jest to na pewno duża radość, ale też będzie dużo pracy przez dyrektorów, nauczycieli, wychowawców i całą kadrę w tych szkołach, aby te pracownie przygotować i aby one jak najszybciej zaczęły funkcjonować. Jak wszystko pójdzie dobrze, no to od 3, 4 września, bo tak się w tym roku zacznie rok szkolny, od 4 września prawdopodobnie już będzie można korzystać z tych pracowni.
Chyba nie ma już takiego miejscowości, takiej gminy, miasta, w której by nie bylibyśmy obecni z naszymi pracowniami, bo to, przypomnę, łącznie w 9 edycjach ponad 500 zrealizowanych projektów, 539 nowoczesnych, innowacyjnych pracowni do nauk przyrodniczych. Także myślę, że jesteśmy w całym województwie obecni. To nie jest tak, że każdy, kto składa, dostaje u nas środki na stworzenie pracowni. Po pierwsze, te środki, które mamy, także są ograniczone. Po drugie, zainteresowanie tym konkursem jest bardzo duże i zawsze dużo większe niż środki, które przygotowujemy.
Po trzecie, oceniamy pomysłowość, innowacyjność, zaangażowanie także uczniów w tworzenie tych projektów. Także trzeba się postarać, trzeba mieć pomysł, trzeba stworzyć i wymyślić wyjątkową pracownię, aby te środki otrzymać.
Zielona Pracownia to nie tylko uroczyste ogłoszenie laureatów konkursu, to również piknik ekologiczny, podczas którego można poznać wiele ciekawych inicjatyw ekologicznych z terenu województwa śląskiego.
Nie zawsze jest możliwość korzystania z energii elektrycznej, żeby podładować telefon komórkowy czy radiotelefon, który jest potrzebny do jakichś tam awaryjnych wezwań kogoś. Więc mamy tutaj takie źródło niezależne, że czy jesteśmy gdzieś na szczycie góry, czy gdzie, jest to łatwe, żeby to wnieść i zarazem możliwość podłączenia, żeby doładować urządzenia, które no nie służą tylko do gadania, ale do wzywania pomocy, jeżeli jest taka potrzeba, czy przekazywania jakichś ważnych informacji.
Dzisiaj Fundacja Ekologiczna Arka robi jedno z wielu stoisk tutaj na pikniku Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska z Katowic. I my tradycyjnie promujemy naszą akcję Żyjące Książki. Rozdajemy dzisiaj, jest mnóstwo dzieci, więc rozdajemy i dajemy w ten sposób drugie życie książkom, ale też zbijamy piątą już naszą żyjącą bibliotekę, czyli bibliotekę z palet, z drewna, z recyklingu, która później trafia do domu dziecka i służy właśnie dzieciom z domów dziecka.
Okres wiosenno-letni to czas pikników. Teraz przenosimy się na kolejny piknik, tym razem w Bielsku Białej, również o tematyce ekologicznej.
Że dzisiaj na scenie, obok Reksia, którego doskonale znacie, pojawiła się nasza nowa koleżanka, to jest Dżulka, czym, jak się to mówi, skorupka za młodu nasiąknie, czyli tego wszystkiego, co wy się za młodu nauczycie, to wszystko oddacie jako nasi przyszli mieszkańcy naszego miasta. Kolejną edycję festiwalu uważam za otwartą. Bawcie się dobrze i do zobaczenia za chwilę w tym wielkim namiocie na tych wszystkich wielu atrakcjach. Dziękuję wam bardzo.
Punkt kulminacyjny pewnych działań, które realizujemy cały rok jako Wydział Ochrony Środowiska i Zarządzania Energią w naszym mieście, działań edukacyjnych, bo tak naprawdę edukacja jest tą najtańszą formą dotarcia do człowieka, do młodego człowieka w szczególności, no i kształtowania w nich tych postaw proekologicznych.
13. edycja konkursu ekologicznego Szanuj energię, chroń klimat. Tytuł pracy: Model kropelki wody, praca płaska lub przestrzenna. Udział wzięło 22 przedszkola.
13. Beskidzki Festiwal Dobrej Energii. Dobra energia jest z nami, pomimo tego, że pogoda nie rozpieszcza, ale nie ma deszczu, więc rzeczywiście gościmy tutaj tłumy. Były przedszkolaki na bloku porannym, teraz mamy uczniów. W sumie 35 przedszkoli i 35 grup szkolnych. Za chwilę będzie się naprawdę działo.
W tajemnicy zdradzę tę sztuczkę, ale obiecujecie, że nikomu jej nie zdradzicie? Nie słyszę. No teraz mnie przekonaliście, to popatrzcie. W tajemnicy zasłaniamy dolną kropkę. Wszyscy ulegają złudzeniu, czyli iluzji, bo widzą jedną, druga jest ukryta pod prawą dłonią. Po ponownym odwróceniu karty dzieje się dokładnie to samo. Wszyscy widzą ile? Cztery. Piąta jest ukryta pod lewą dłonią. Po ponownym odwróceniu pojawia się druga, a tu piąta. Proste? Pewnie. To kto mi powie, ile kropek było z tamtej strony, bo ja już zapomniałem? O, musicie uważnie liczyć. Ja myślę, że już sześć. O, drogie panie nauczycielki. I gdzie te duże brawa dla naszej asystentki? Są. Zwykła chustka.
Miejmy nadzieję, że z ekologicznego materiału. Oczywiście podwiniemy rękaw, żeby wykluczyć jakiekolwiek domysły. Mocno i starannie upchana w mojej lewej dłoni całkowicie potrafi zniknąć. Bo dzieci okazują się bardziej wyrafinowanymi widzami i zdecydowanie trudniej ich o dziwo oszukać niż, w cudzysłowie oczywiście oszukać, niż publiczność dorosłą. Także oni bardzo żywo reagują, spontanicznie, co jest fajne, jeżeli chodzi o odbiór dla mnie. Natomiast pod kątem, żeby wszystko idealnie wyszło i żeby czegoś nie zauważyły, no to jest nie lada wyzwanie. Na pewno jest to trudniejszy widz, który wymaga więcej uwagi niż widz dorosły.
Przyjechaliśmy na ten festiwal naszą wspaniałą śmieciarką, która już od miesiąca jeździ z cudowną grafiką, która promuje ten festiwal dzisiejszy. Mamy fotobudkę, mamy nową niespodziankę, jest to ścianka do robienia zdjęć dla najmłodszych. Mieliśmy też niespodziankę dla najmłodszych. Wystąpiliśmy razem z naszym PreZero Hero na scenie, tańczyliśmy zumbę razem z Irenką.
Co dzisiaj na festiwalu ZGO przygotowało oczywiście stanowisko edukacyjne. Edukacja ekologiczna nie jest nam obca. Codziennie jesteśmy w różnych placówkach na terenie naszego miasta. No i czynnie uczymy dzieci, w jaki sposób prawidłowo segregować odpady, jak je oczywiście dobrze w domu posortować, ale też uczymy tego, jak zapobiegać powstawaniu odpadów.
Czas szybko leci, a my już mamy teraz 13. edycję, a więc 13 lat, kiedy edukujemy dzieci i młodzież w podobny sposób w ramach spójnej kampanii Bielsko-Biała chroni klimat. Zaczęło się w 2011 roku. Był to taki wielki sukces dla nas, że postanowiliśmy to kontynuować. I to był strzał w dziesiątkę, bo dopiero edukacja, która jest stała, kontynuowana, daje prawdziwe rezultaty. I te rezultaty widzimy. Widzimy na przykład choćby po aktywności naszych mieszkańców w sprawach ekologicznych, po ilości interwencji dotyczących środowiska, po tym, jak bardzo chętnie sięgają po Środki dotacyjne, pomocowe na wymianę źródeł cieplnych na przykład, albo na stawianie zbiorników zbierających deszczówkę. To są tylko przykłady, jest tego dużo więcej.
13. Beskidzki Festiwal Dobrej Energii to jest tak naprawdę święto energii i klimatu. To jest ukoronowanie półrocznych wysiłków edukacyjnych w ramach konkursu Szanuj Energię, Chroń Klimat, w którym uczestniczą przedszkola, szkoły podstawowe i szkoły ponadpodstawowe. Mamy wielu partnerów, którzy od lat towarzyszą nam, naszemu konkursowi, ponieważ to są firmy czy jednostki odpowiedzialne za zagadnienia związane z ekologią, a więc to są tacy partnerzy jak firma Aqua, ZGO, PreZero, Leroy Merlin, Kino Helios, Straż Miejska i przez pół roku uczestnicy konkursu, a z 68 placówek, w tym szkoły i przedszkola, zajmowali się różnymi sprawami związanymi z ekologią, odwiedzali ścieżki edukacyjne, które właśnie powstały w ramach projektu Rewitalizacja miejskich obszarów nadbrzeżnych wraz z budową Centrum Edukacji Ekologicznej. Tutaj właśnie widzimy wystawę tych wizualizacji tych ścieżek, powstało ich aż 14 i właśnie na tych ścieżkach odbywały się zajęcia edukacyjne. I dzisiaj uczestnicy i przedszkola, i szkoły świętują zakończenie tego konkursu. Dzisiaj zostały ogłoszone wyniki. Nagrody zostaną wręczone 14 czerwca w Kubiszówce dla zasłużonych, a jest ich naprawdę kilkaset, w związku z tym dzisiaj nie byłoby na to miejsca i czasu. Oprócz stoisk, które przyjmują do zabawy, do tworzenia różnych ekologicznych przedmiotów, odbywają się wydarzenia na scenie i pod sceną. Tańczą zespoły dziecięce, młodzieżowe, dorosłych. W tej chwili mamy za sobą grę Ekomnibus na Telebimie, rodzinna gra na zasadzie teleturnieju, gdzie uczestnicy odpowiadają na ekologiczne pytania, dzielą się swoją wiedzą za pomocą aplikacji Kahoot. W tym momencie dzieje się też rodzinna gra terenowa, Eko Gra Dżulki, gdzie również za pomocą smartfonów rozwiązywane są różne zagadki. A na koniec, po rozdaniu nagród, po wszystkich występach, koncert zespołu Recycling Band, muzyków, którzy instrumenty sami wykonali z materiałów odpadowych.
Don't wonder what you do it for. Come on and move your body on the floor. Got to stop with the poker No plan for money in this race. Look out for some place to go. You should have listened to the radio. It just feel like a superstar. All the people make great PR. Try to feel totally free. Nobody talk what we got to be.